Cześć, z tej strony ponownie Marek ze sklepu eOkulary. Dzisiaj mam dla Ciebie prawdziwy smakowity kąsek, jeśli chodzi o okulary przeciwsłoneczne z polaryzacją w tej półce cenowej. Okulary Vermari 400 to model o wszechstronnym zastosowaniu. Można je stosować do kierowania pojazdu dzięki soczewkom polaryzacyjnym, do noszenia ich na co dzień, ale też do zadań bardziej specjalnych, czyli do jazdy na rowerze, podczas biegania, a także podczas wypadów zimowych na narty czy na deskę. Okulary w podstawowej wersji wykonane są z wytrzymałego, a przy tym elastycznego tworzywa, które jest odporne na zarysowania czy odpryskiwanie farby i inne takie niedogodności, które często spotyka się w tanich okularach przeciwsłonecznych. Okulary mają regulowane noski, gumowe oczywiście, które nie pozostawiają śladów na nosie nawet po długim użytkowaniu, a także gumowe wstawki na końcu zauszników z takimi fałdkami, które zapobiegają ześlizgnięciu się okularów z głowy, nawet w tej wersji z samymi zausznikami. Jeśli chodzi o używanie okularów w zimę, czy też gdy jest trochę chłodniej na dworze, mamy do dyspozycji specjalną ramkę, na której osadzona jest pianka termoizolacyjna. Ona niweluje efekt zimna, jeśli okulary staną się chłodne po kilku zjazdach ze stoku. Ramka pełni dodatkową funkcję, mianowicie można w niej osadzić szkła korekcyjne. Tutaj widać taki rowek, w którym te szkła wylądują. Każda osoba z wadą wzroku może sobie dorobić takie szkła w salonie optycznym i osadzić je w tej ramce, w wyniku czego ma już dwa w jednym, okulary sportowe i korekcyjne w jednym. Jeśli chodzi o mocowanie ramki, to mocuje się ją najpierw dopasowując dwa bolce na środku, a następnie po bokach również są takie wypustki. Będziemy wiedzieć, kiedy ramka już zaskoczy. Okulary w takiej wersji z pianką będzie miała zastosowanie też wśród rowerzystów latem, ponieważ ona świetnie odprowadza wilgoć. Do okularów można zamontować również elastyczny pasek, który utrudni zgubienie tych okularów, czy ich przypadkowe ześlizgnięcie się. Nawet jeśli by nam spadły z głowy, to zatrzymają się na szyi. Okulary w takiej wersji to już alternatywa dla gogli narciarskich, ponieważ bardzo dobrze trzymają się głowy. Pasek można wyregulować do wielkości głowy, tak jak zajdzie potrzeba. Te okulary polaryzacyjne występują również w czarnym, klasycznym kolorze. Do zestawu dołączamy zasuwane etui, woreczek z mikrofibry do przechowywania i czyszczenia okularów, a także ściereczkę z mikrofibry, którą można czyścić soczewki, nie rysując ich.
Zapraszam do naszego sklepu, link do okularów znajduje się bezpośrednio pod filmikiem. A na tą chwilę pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia. Marek Buga, eOkulary.